Bardzo fajna rybka. Podoba mi się. Bardzo ładny węgorz. Duży, o, pewnie będzie jeden z moich największych węgorzy. Patrzcie, jaki duży. Ale twardziel. Dobra, trzeba go teraz odczepić. Ale się wije, ale się wije. Co tam? To coś jest. Tu jest dobra ryba. Patrzcie. Jest dobra ryba jeszcze. Także tutaj już będzie teraz do cięcia ryba. Dzisiaj polowanie na węgorza, sandacza. Oczywiście na fileta z gruntu, na żwirowni, na której już takie ryby właśnie łowiłem. Mam nadzieję, że spodoba się Wam również kolejny odcinek z tymi właśnie oto rybami. A czy dopiszą? To zobaczymy. Zawsze najlepiej biorą pod sam wieczór i w nocy, dlatego też mam zamiar posiedzieć do późnych godzin nocnych. A jak późnych, to zależy od intensywności brań. Zestawy oczywiście już znacie, widzieliście go na odcinkach z węgorzami, na które zapraszam. Oczywiście zestawy już wywiezione, było to łódką i kawałki uklejek, żeby zanęcić miejsce punktowo. Dokładnie w tym miejscu, w którym wylądował zestaw. Tak więc zapraszam do subskrypcji, a inne filmy. A tymczasem zobaczcie, co złowiłem na wypadzie sprzed ostatnich paru dni. Jest branie, a akurat włączyłem latarki. O, tutaj trzeba by było poluzować, widzę. Dobra, jeszcze chwilę odczekam. Widzę, że jedzie, niech jedzie. No to robimy, sprawdzam. Czy się coś wzięło, czy się nie wzięło? Czy coś siedzi, czy nie? Coś jest. Jest ryba. Jest pierwsza ryba. Ciekawy jestem, co to będzie. Coś bardziej mi to pasuje na węgorza. Ale nie wiem, nie jestem przekonany do końca.
O, o, to dobrze coś szarpie. Nie, to będzie mały sandaczyk. To będzie mały sandaczyk. Tak, nieduży sandaczyk, ale jest, tak? O, nieduży sandaczyk. Taki oto malutki. Już odhaczony, nie był mocno zaczepiony, także fajnie. Oczywiście wraca do domu. Ła! Skubany, ochlapał mnie. I taki właśnie sandaczyk wpadł. Nieduży, no ale na fileta fajnie. Tak więc lecimy z dniem dzisiejszym. Sobie przygotowałem skrawki uklejek, które będę wrzucał do zanęcenia. Tutaj w wiaderku pływają ogonki, które będę zakładał na haczyk. No i zanęta, która mam nadzieję przyniesie efekty od Rafisza, halibut, wątroba, ryba. Mamy pierwsze branie dzisiaj, panowie. Coś mi tutaj delikatnie podciąga. Tylko ciekawy jestem, co? Na pewno się, patrzcie, delikatnie podrywa. Na pewno za chwilę się pewnie przekonamy, co tam mi szarpie. Dobra, niech sobie ciapie. Na wszelki wypadek tutaj wezmę kabłąk, odbezpieczę, żeby sobie tutaj jak coś to wyciągało. No coś tu ciągle, ciągle pika. Trzeba może wziąć rozpodbierak. Za chwilę będziemy to sprawdzać, że tak powiem. Co tu tak pika? No, rozłóżmy sobie podbierak. No i cóż, trzeba zaraz sprawdzić, co tutaj się... Patrzcie, jak wyciąga. Może wystarczy, jak tak wyciąga, to może wystarczy wyciągania. Trzeba sprawdzić, czy coś tutaj siedzi. Sprawdźmy na żyłce, czy coś będzie podciągać dalej. No dobra, sprawdzamy. Coś ich tu jest, ale to, to jest nic dużego. Obawiam się, że to może być pan... Jezu. Sumik karłowaty na fileta. No nie. Mam nadzieję, że to się tak nie skończy. Bo nie podobać mi się to będzie, żeby sumik karłowaty wziął na fileta. To nie jest ryba, po którą chciałbym tutaj Złapać. Mm, jak, jak skrzeczy. To mi zrobił z fileta. Jeden filet stracony. No jest branie. Jest pierwsze branie dzisiaj, bo nie liczę tego kolucha. Ten koluch to nie było branie, ale tutaj mamy ewidentnie jakieś ciekawe branie. Muszę się przygotować do przycięcia tej ryby. Tutaj on sobie odjeżdża, niech sobie coś tam powolutku odjeżdża. Weźmy wędkę już. Tutaj sobie naprężymy żyłkę, zobaczymy, czy będzie podciągał. Coś tam delikatnie czuję na żyłce, że coś jeszcze jest, że coś tam szarpie. Tylko ciekawe, co to jest. Mam nadzieję, że to nie będzie koluch. Dobra. Jest cały czas. Ale ryby nie ma. Niestety. Niestety nie ma ryby. Nie wiem, za wcześnie, za późno. Na pewno coś nie tak. Filet obskrobany. Jest branie. I to branie dobre. Zobaczymy. Trzeba odczekać swoje. Ale fajne branie. Teraz stanęło. Trzeba odczekać dosłownie parę minut, parę sekund. Jak drugi raz zacznie jechać, to trzeba będzie teraz już to przyciąć. No, jedzie drugi raz. Także tutaj już będzie teraz do cięcia ryba. Niech wyjeżdża sobie. Widzę, że cały czas pobiera.
Cały czas pobiera. No dobra. Jest ryba. Jest ryba na pewno. Teraz już jest. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie pan sandacz, czy to będzie pan węgorz. Ale jest. No ciekawy jest. Ale walczy, ale walczy. To będzie pan sandacz. Nieduży sandacz, ale jest. Nieduży sandaczek. No ale jest tak jak chciałem. Chciałem złapać i złapałem pana sandacza. Tak jak mówiłem, drugi odjazd i zacinamy rybę. Taki pięćdziesiątek. Taki oto pan sandaczyk się zameldował. Mętno oki po nocy. Także jest i dzisiaj. Nieduży, coś koło wymiaru, ale jest. Dobra, trzeba go troszeczkę tutaj ocucić. Tak więc zmykaj. Tu jest też ryba. A chciałem sprawdzić tylko. Tu jest coś, tu jest. Ciekawy jestem co. Czy to będzie koluch? Czy to będzie coś innego? Będzie pan koluch. Pan koluch się przyczepił do mojego filecika znowu. Co jest? One zaczęły brać na filety? Nigdy nie brały. Ejejaj. Co jak jeszcze skubany zażar? Niestety on już nie wróci do wody. Jest kolejne branie. Także znowu coś się dzieje.
Mam nadzieję, że teraz będzie to węgorz. Trzeba światło sobie przestawić tutaj. O. Tutaj będzie miał, będę miał lepiej widoczność. Podciąga po trochę, po trochę podciąga. Wydaje mi się, że to może być sandacz tym razem, węgorz tym razem. Bo to takie delikatne skoki. Albo koluch. Co bym nie chciał, żeby to był koluch. No ale to jest taka mizerna zabawa. Chociaż coś tam, coś tam próbuje odjeżdżać. Uuu, troszkę tak mocniej odjechało. No poczekamy, zobaczymy. Mam nadzieję, że to jest węgorz. Bo chciałbym dzisiaj złapać węgorza. Sandacz już jest. Może nieduży ten sandacz, ale zawsze sandacz. Dwa koluchy, niechciane strasznie. No, cyk, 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 dawaj. Był tu podjazd, trzeba go więc pierw sprawdzić, bo już jakiś czas nie było żadnego ruchu. Tego może coś tam się wpięło. Jest chyba coś. Coś. Co tam? To coś jest. Tu jest dobra ryba. Patrzcie. Jest dobra ryba jeszcze z moim zestawem drugim. Z moim drugim jest węgorzyk. Jest węgorzyk, tak jak chciałem, węgorzyka. Tylko on jest razem z moim zestawem na pewno. Drugim. Muszę sobie jakoś z tym poradzić. O. Jest węgorz. Chciałem węgorza. Mam węgorza. O. Oj, to powiem szczerze, ładny węgorz. Bardzo ładny węgorz. Duży. O. Pewnie będzie jeden z moich największych węgorzy. Patrzcie, jaki duży. Ła, ale. No, spokój się. Czekaj chwilę, zaraz ci odczepię. Najpierw go włożymy do wiaderka, żeby sobie grzecznie poleżał. O, no. I zaraz go odczepimy. Ale ładny węgorz.
Ale zanim go odczepię, to sprawdzę, co tutaj się działo, bo tutaj było szaleństwo jakieś. Czy to było branie? Czy to było wczepka tego węgorza? E, to było wczepka tego węgorza, także tutaj nie ma nic, ale zaraz wyrzucimy drugi raz albo wywieziemy. Ten filet już jest tak zdewastowany, że już go trzeba będzie wyrzucić. Dobra, zobaczmy tego niunia. Odczepimy go. Jest fajny. Jest fajny. Fajny węgorz, super. Udało się po raz kolejny złowić węgorza. Patrzcie jaki. Ale twardziel. Dobra, trzeba go teraz odczepić. Ale się wije, ale się wije. No. I się zakręcił jeszcze tutaj. Pokaż, gdzie masz haczyk. Ktoś mówił, że przez ręcznik najlepiej. I faktycznie przez szmatkę najlepiej. Taki oto węgorzysko. O, no pokaż się w całej okazałości. Piękna ryba. Fajna ryba. <laughs> Ale śliska też. Też śliska i ucieka strasznie szybko. A, a, jaki skubaniec. No pokaż się, daj się złapać. O, patrzcie, jaka żmija. Później ją zmierzymy. Na razie niech sobie posiedzi. <laughs> Nie mogę. Muszę przez szmatkę, bo inaczej to nie będzie. O, taka żmijka węgorzowata przez szmatkę. Zaraz go zmierzymy, zobaczymy, ile ma centymetrów, ale nie jest brzydki, powiem szczerze. Fajna ryba. O, dobra. Idź na razie do wiaderka, ty się tutaj uspokoisz. No i jest pierwszy węgorz dzisiejszego wieczoru. Tutaj mi podświetla latareczka. O, Fuh, fajny, jeden z większych, którego złowiłem. Na koniec oczywiście go zmierzę i wypuszczę, ale liczę na jeszcze jakieś brania, może kolejne węgorze, może jeszcze sandacze. Czekamy jeszcze na kolejny pik pik i odjazd i kolejną rybę. Mam nadzieję, że takowa się zamelduje. Jeżeli nie, trudno, i tak jestem zadowolony. I mamy kolejne branie. Ale podciąga. Trzeba mu popuszczać. Niech sobie podciąga. Tutaj węgorze troszeczkę inaczej biorą jak wszędzie, że tak powiem, bo na jednym z filmów z węgorzami ktoś mi tłumaczył, że można od razu zacinać. Miałem takie akcje, próbowałem właśnie od razu zacinać i niestety żaden się nie wpinał. Ale gdy wyczekałem od-, odpowiedni czas, to ta ryba się meldowała. Także tutaj raczej trzeba odczekać. Po tym krótkim odjeździe co chwila, o właśnie, coś takiego się dzieje. Raz podskakuje, raz odpuszcza. No i chyba za chwilę sprawdzę, co tu się zadziało. Czy tutaj coś siedzi, czy po prostu gdzieś coś próbuje brać. No to trzeba będzie sprawdzić. Jest. Coś jest. Coś jest, nie wiem co, ale coś jest na pewno. Mam nadzieję, że to nie jest koluch. Ale to wydaje mi się, że to jest koluch. Dlaczego te koluchy zaczęły brać na fileta? Nie podoba mi się to i to bardzo. Bo nie dość, że zaczęły brać na fileta. Tutaj haczyk jest, także nie jest jakoś tam strasznie daleko na szczęście. Ale nie podoba mi się to, że one biorą na fileta. No dobra, taka ryba. Nie będę wam pokazywał, co dalej z nią zrobię. A więc trzeba zmierzyć tą moją żmijkę.
Trzeba ją teraz najpierw wyciągnąć przede wszystkim. O. Zmierzymy, ile ma centymetrów, bo jest fajna, może nie jest jakaś tam gigantycznie wielka, ale fajna. I chyba będę musiał ją przez szmatkę wziąć. Mhm. Bo nie da się praktycznie złapać. O. Zobaczmy, ile ma centymetrów. Wyprostuj ogon. O, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery centymetry. O, taki oto węgorzyk. sześćdziesiąt cztery centymetry. No może nawet sześćdziesiąt pięć, patrzcie. No, taki pozwijany trochę. Fajny. Złociutki. Śliczna rybka. Bardzo fajna rybka. Podoba mi się. Jeszcze sobie szybką fotę zrobię z nią. O. I wypuszczamy oczywiście. Uwaga. <laughs> Uwaga. O. Taka oto węgorzycza. Węgorzyca. Ale fajna ryba. Patrzcie, jak otwiera pysk. Śliczna ryba. Podoba mi się. O. Tak więc trzeba jej zwrócić wolność. Niech rośnie. Żeby mnie cieszyła jeszcze, jak może będzie miała z meterek. O, patrzcie, jak fajnie odpłynęła. Poszła. Tyle z dzisiejszych nocnych łowów. Dzisiaj zaliczone jakieś koluchy. To mi się nie podoba, że zaczęły brać na fileta. Sandaczyk i węgorz. No i na wcześniejszym wypadzie jeden sandaczyk. Czekam na te większe sandacze, te duże sandacze, ale może będzie trzeba zakładać dużo większego fileta i wtedy skuszą się te duże sandacze. Na pewno mam w planie wybrać się również na sandacza, na fileta, na rzekę Bug, ale to troszeczkę później. I na pewien zbiornik, na którym również są sandacze i dużo większe węgorze. Koniec dzisiejszego materiału. Tutaj wszystko już poskładane.
Czas się zawijać do domu. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i oczywiście zapraszam na inne odcinki. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.